Dzień dobry, <laughs> witamy Was w programie, który jest zapowiedzią programu, który będzie zrobiony później. Ale tak na gorąco chcieliśmy się z Wami podzielić kilkoma informacjami. Zanim powiemy Wam, dlaczego jesteśmy tak nietypowo dla nas ubrani, zobaczcie czołówkę. A po czołówce, tym razem nie z Londynu, tylko z... Opowiemy Wam o tym, co dzisiaj sobie kupiliśmy i gdzie. No więc, jak się może domyślacie, jesteśmy w Królestwie Maroka, w miejscowości Tanger i jesteśmy ubrani w takie tradycyjne rzeczy.
Ja już nie, ja już ściągnęłam, bo gorąco mi było.
Tak, ale opowiemy Wam w ogóle, co tu można kupić, co warto kupić. Dobra, to zacznijmy od tego, że Monika ma na sobie szalik.
Miałam szalik, ale to dlatego, że weszliśmy do takiego fajnego sklepiku, gdzie były na bieżąco robione i tkane szale, dywany, chusty, bluzki i wszystko było ręcznie robione. Już tam ciach. I ja sobie kupiłam właśnie, pan nauczył mnie wiązać właśnie turban? No nie wiem, no tak nauczył.
No tak, żeby jakbyśmy przypadkiem byli na pustyni, to tak.
Pokazywał mi w sklepie, jak się to robi. Tak. <laughs> Oczywiście pokazywał mi na innym szalu, na mniej grubszym. Ten jest taki grubszy, bardziej taki jesienno-zimowy. Ale mi się bardzo podoba, jest bardzo mięciutki, jest prawdziwa wełna i jest super, tak? Taki sobie tutaj kupiłam. Będę go wiązać pod szyją. Tutaj tak sobie zakręcić.
A ja sobie kupiłem...
Nie będę robiła turbanu, bo wracamy do Londynu, a tam jakoś tak.
Tak. A ja sobie kupiłem takie ubranko, a nie wiem jak to się nazywa, ale pewno ktoś wie, więc napiszcie w komentarzach. Jest to typowy berberyjski strój. Też widziałem, jak pan robił materiał na to ręcznie.
Tak, a jeszcze kupiłam sobie torebkę.
Także, ale poczekaj, no po kolei tak. I on się charakteryzuje tym, że ma tutaj takie te...
Po kolei torebka była w ogóle pierwsza kupiona.
Ma takie o, tutaj się takie, jak to się nazywa, troczki czy jakkolwiek, tak?
Troszkę niech będzie.
Ale oprócz tego ma tradycyjny berberyjski, taki od 1000 lat robiony zamek.
Zasuwa.
<laughs> A to, co mnie najbardziej przekonało, to kaptur.
No.
Tak jak już mówiłem.
No, a jeszcze ten.
Ma ten kapturek taki i można sobie go założyć i się czuje jak prawdziwy druid.
Dobra, to teraz ja tutaj proszę bardzo, pochwalę się torebką. Prawdziwa skóra, marokańska torebka. A dzisiaj właśnie dowiedziałam, pisząc sobie z koleżanką różne komentarze na Facebooku, powiedziała mi, że w Maroku była fabryka Louis Vuitton.
Tak?
Bardzo dawno, nie wiem, już nie ma, ale dawno temu i robili najtwardsze torebki na świecie.
No, trwało.
Wytrzymywały nawet ponad 20 lat. I ona nawet taką torebkę miała, ale... No ale to jest tak, zobaczymy, ile ta wytrzyma. Jest to rzeczywiście skóra, pachnie skórą.
Twoja prawnuczka jeszcze będzie miała.
Moja praca.
<laughs> Napiszę historię, także zwracamy się teraz do naszej prawnuczki, która otrzymała tą torebkę.
No babcia, prababcia tutaj przekazuje na twoje ręce.
Także w Maroko dawno, dawno temu, w XXI wieku.
A oprócz tego kupę magnesów kupiliśmy, bo ja lubię magnesy kupować z miejsc, w których jesteśmy.
Popatrzcie, ten magnes jest po prostu z korka.
No ale to jest akurat z Toulouse.
A nie, o, przepraszam, to jest z Francji, przepraszam.
To jest Toulouse. Bo tam byliśmy i tam się tam zatrzymaliśmy, a tutaj kupiliśmy sobie dwa.
Ale też kupiliśmy, tak.
Ja ogólnie Maroko, tutaj tak, ciachu machu.
Tak.
O tak pokażę, bo zasłoniłam literkę M. A drugą I love Tangier. Nie, coś jest to jest. O, odkleił się jeden magnes, niestety, przykleimy. Na gorący klej.
Okazuje się, że magnesy są dużo mniej trwalsze.
<laughs> A drugi jest I love Tanger.
A tak.
No i co? I to się ten...
No i to przyklei do tego, tak no.
No dobra, gorącym klejem przykleimy, nie ma problemu.
Ja jeszcze sobie kupiłem takie laćki żółte. O! Kapciochy takie. Ze skóry też. I one mają tutaj, tego nie widać tak z daleka, ale mają takie wzorki, jak widzicie, wytegowane. I właśnie są bardzo wygodne i oni traktują to jako kapcie i w ogóle wszyscy w nich chodzą.
No i jeszcze kupę prezentów kupiliśmy.
O, to jest dla mojej mamy.
To jest dla, oczywiście już dostanie, zanim będzie opublikowany ten film, więc możemy pokazać. To jest taka bransoletka marokańska fajna i to jest prawdziwe srebro. Ale fajna jest.
Podobno.
Żałuję, że sobie sama nie kupiłam. Może jej się nie będzie podobało, to mi odda. <laughs> Żartuję.
A wzór jest podobno berberyjski, tradycyjny, bo można też kupić chińską tandetę.
Tak.
To cytat z naszych sprzedawców.
No, Piotrek pokazał swoje laczki, a my jeszcze kupiliśmy dzieciom takie kapciochy.
No, tak. Dla Gabrysi takie, o, dla córeczki ośmioletniej.
Ciachmach.
Takie piękne lacie z takim tym.
I też ze skóry to jest wszystko ładnie, pięknie wyrobione i wyprawiona skóra, a to jest dla Aleksa.
No.
Nie wiem, czy im się to spodoba, ale no cóż, chcieli to mają. Lepsze to niż fasolka.
Szczerze mówiąc, kupując tutaj prezenty, mieliśmy jedno bardzo duże ograniczenie, ponieważ wzięliśmy bardzo mało bagażu.
<laughs>
No i co? I musielibyśmy to kupywać, gdyby tych prezentów było dużo, dużo więcej, więc w zasadzie jest tylko troszeczkę prezencików. Mamy jeszcze buciki dla Agnieszki. One są najfajniejsze.
A tak, jeszcze dla koleżanki kupiliśmy.
Powiem. Są śliczne są.
No to jest w ogóle typowy kształt marokański, prawda? Czubeczek jest tutaj i takie. I też skórka naturalna.
To są jakby typowo ichniejsze buty.
Także Aga, niech się noszą.
Ładnie wykonane ręcznie i patrzcie, z takimi tymi. I to szczerze mówiąc za nieduże pieniądze taką CPL kupiliśmy.
Mhm.
I to jest, o patrzcie, nawet tutaj jest
Co tam jest pisane, bo nie widziałam. Louis Vuitton.
Louis Vuitton.
<laughs> Nie, nie, wiecie co?
<laughs> Takie.
Ale nie, to teraz tak, to jest teraz skierowane do Agnieszki, bo to dla koleżanki Agnieszki. Niech się noszą i niech cię zaprowadzą daleko.
Tak, niech cię zaprowadzą daleko te kapcie. No i właśnie, i tutaj jeszcze jeden rzecz, jedno cudo tak naprawdę, jak domyślacie się, Maroko jest krajem islamskim i tutaj religię traktuje się dosyć poważnie. To nie znaczy, że trzeba mieć zasłoniętą twarz, jak się jest kobietą, czy nosić burkę, czy cokolwiek innego, ale wiele ludzi traktuje to jako, że tak powiem, w dobrym guście i przestrzegają tych zasad islamskich i wiele kobiet nosi takie nakrycie głowy. Twarzy raczej nie widzieliśmy, żeby ktoś zasłaniał. No i oczywiście jest zero alkoholu, tak? Polega to na tym, że myśmy słyszeli od naszej znajomej Polki, która tu mieszka, że są jakieś specjalne sklepy, że tak jak w Szwecji.
Nie, podobno w Carrefourze, dla was, którzy, bo my już jutro wyjeżdżamy, ale dla tych, którzy z Europy przyjeżdżają i chcieliby się napić lampkę wina po obiedzie albo do obiadu, albo w hotelu sobie posiedzieć, napić się, to podobno w Carrefourze są tylne wejście i tam można kupić alkohol. Ale przypuszczam, że ceny są duże, wysokie, dużo wyższe niż... Chociaż nie, tutaj wszystko jest tanie, więc
Myśmy kupili wczoraj marokańskie chyba winko, takie już zostało.
nie wiem, czy to jest Maroka. Nie, to jest Sauvignon, to jest jakieś francuskie chyba, tak? Sauvignon to jest Francja?
Nie wiem, ale w każdym razie
A nie było dobre.
chyba im nie wyszło takie winko, jak ktoś to zna, tak, no, a jeżeli znacie to markę wina, to opiszcie, o co chodzi, bo było <laughs> bardzo drogie i szczerze mówiąc bardzo średnio smaczne.
No. Butelka była bardzo ładna i nas skusiła bardziej butelka. I generalnie skusiła nas butelka, bo była taka wąska, długa i cienka, ale nie było dobre, nie?
Tak. Aha. I nie wyszło. Ale daliśmy Maroku jeszcze szansę. I co? I nabyliśmy drogą kupna w hotelu marokańskie piwko.
Casablanca.
Nazywa się Casablanca. I właśnie prawdopodobnie za chwilę otworzymy to piwko i oglądając film z Humphreyem Bogartem Casablanca, będziemy sobie <laughs> to piwko pili.
To ja się pójdę umyć w tym czasie. <laughs>
No dobra, to tyle co do zakupów. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście dajcie lajka.
Ale jedzenie jest dobre tutaj, jedzenie jest wszędzie.
To o jedzeniu zrobimy inny program.
Nie, już nas tu nie będzie.
Druga sprawa, ale mamy nagrane, to się pokaże. W każdym razie druga sprawa, jeżeli chcecie o coś zapytać, piszcie komentarze. Jeżeli jesteście pierwszy raz i nie subskrybujecie kanału, a Was zainteresowało, to może warto zasubskrybować, bo wrzucamy coraz ciekawsze materiały, coraz lepiej wychodzi nam kręcenie tych filmów.
No i w ogóle do widzenia. Także, aha, no i nie zapomnijcie zobaczyć również innych filmów z Maroka, których za chwilę będzie kilka. No to tyle, tak?
Wyglądało to.